Witam YouTube, z tej strony Karol, mamy 19 lipca, piątek. Dzisiaj jak co tydzień aktualizacja analizy wykresu Bitcoina. Na start spojrzenie na moje analizy ubiegłe, analiza sprzed 2 tygodni, zatytułowana Czy to koniec spadków? Zastanawialiśmy się wtedy, czy Bitcoin będzie próbował klepać dołek w okolicach 382414. Jest to strefa, o której od dłuższego czasu mówiłem, z największym prawdopodobieństwem zatrzymania fali czwartej według teorii fali Elliotta. Potrzebny był sygnał, ten sygnał się później narysował. Kolejny już z ubiegłego tygodnia film, czy to już koniec spadków na Bitcoinie. Żeśmy sobie analizowali formację wzrostową i może przejdźmy gdzieś tutaj na ten wykres. O. Żeśmy sobie analizowali formację wzrostową i test tej formacji, który już tutaj był przeze mnie handlowany, i alternatywny scenariusz, który miałby tą formację zanegować, czyli jeżeli miały być dalsze spadki i strefa, która była tak zwanym ostatnim bastionem. Jeżeli to padnie, no to prawdopodobieństwo, że idziemy niżej rośnie. Jeżeli nie padnie, no to kontynuujemy wzrosty. No i scenariusz faworyzowany. Scenariusz faworyzowany to scenariusz, który zakłada, że będziemy mieli po prostu kontynuację wzrostów. Gdzieś o tym tłumaczyłem na podsumowaniu. To jest scenariusz faworyzowany. Mieliśmy sygnał wzrostowy i po tym sygnale oczekiwaliśmy kontynuacji wzrostów z targetem w okolicy 86 tysięcy. Dzisiaj sobie zaktualizujemy te wewnętrzne struktury, bo już wiemy, że wzrost się narysował. Zobaczymy, jak się narysował ten wzrost i czy jest kolejna przesłanka w postaci 5 fal, tak? Bo o tym już mówiłem wcześniej, że można ewentualnie nie czekać na formację wzrostową, można po prostu poczekać na złamanie tego trendu i dodatkowo 5 fal wzrostowych, żeby dopiero po tych kolejnych przesłankach po korekcie próbować dołączyć do wzrostów. Także dzisiaj spróbujemy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy już mamy 5 fal wzrostowych, czy można zakładać, że do góry narysował się impuls, i który zwiększa prawdopodobieństwo kontynuacji wzrostów. Także zapraszam do aktualizacji dzisiejszej analizy. Ok, rozpoczniemy od podsumowania, korzystając z Discorda, bo tutaj mam całą historię swoich analiz. A więc 6 lipca narysował się właśnie sygnał wzrostowy. To było zaraz dzień po tym, jak zrobiliśmy nagranie piątkowe, czyli to było prawdopodobnie sobota rano.
Narysowaliśmy sygnał wzrostowy, to o czym Wam mówiłem w nagraniu 2 tygodnie temu, że jeżeli będzie sygnał, to jest to dla mnie informacja o tym, że mamy dołek i dla osób, które szukają tylko informacji takich globalnych, to wrzucam takie informacje w wątek globalny, tak? Nie każdego interesują wewnętrzne struktury, chodzi tylko o długi termin i tak dalej. W lokalnych strukturach po narysowaniu się tej formacji szukaliśmy wejścia. Tu jeszcze short był robiony. Tak, tutaj mamy tą strefę na korektę płaską, czyli tam z okolic 55 500 próby longowania. Alternatywą i zabezpieczeniem dla pozycji długich miał być short z okolic 59 tysięcy, czyli to, co mówiliśmy sobie tydzień temu, czy wygra long, czy wygra short. I tutaj jeszcze rysowałem dla Was na nagraniu sprzed tygodnia ostatni bastion dla podtrzymania wzrostów. No i który z tych scenariuszów miał wygrać. No i już wiemy, poniedziałek, w tym tygodniu poniedziałek otworzył się bardzo pozytywnie. Mamy bardzo duży dynamiczny wzrost, bardzo dużo procentów i dzisiaj sobie teraz sobie zaktualizujmy, co dalej. <clears throat> Jakie są moje kolejne kroki, jakie są moje kolejne decyzje. Kolejną decyzją była częściowa realizacja pozycji w oporze numer 2. Opór numer 2 wynika z tego, że dla tego spadku mamy tu strukturę korekcyjną. Na razie jesteśmy w ruchu trójfalowym i z tego miejsca możemy dostać spadki i kontynuację tutaj po prostu spadków na Bitcoinie i w końcu zaliczenie może minimum spadku 52 tysiące. Ja wcale nie zakładam, że minimum będzie zaliczone. Nie jest to moim celem, żeby pchać korektę. Moim celem jest zatrzymywanie korekty. Jakbyśmy mieli tutaj mówić o jakiejkolwiek historii, no część z Was doskonale ją zna, bo jest ze mną cały czas. To wie, że były próby tutaj, wie, że były próby tutaj i wszystkie te próby dawały wzrosty, ta próba dawała wzrosty, te próby dawały wzrosty, tutaj później nie było sygnału, tutaj były próby na wzrosty, no i kolejna próba na wzrosty. Wszystkie próby dają <clears throat> jakiś wzrost, który pozwala częściowo zrealizować zysk, przestawić się na break-even, zabezpieczyć pozycję przed stratą i czekamy, czy rynek będzie kontynuował nasz scenariusz, czy nie będzie kontynuował. Od dłuższego czasu mówiłem Wam, że cały ten układ ma największe prawdopodobieństwo zatrzymania w okolicach 55 tysięcy, ale nie wiem, czy zostanie to miejsce zaliczone. To jest największe prawdopodobieństwo, a nie jakiś wymóg, który musi zostać spełniony. Rynek zalicza jednak te poziomy, rysuje formacje i tu już historię znamy. Cały czas z tyłu głowy mam, jest jedna z zasad, które używam, która mówi, że po tak głębokim spadku minimum spadku powinno wynosić co najmniej 52 tysiące. I to mówi o minimum, to nie jest miejsce ostatecznego zatrzymania, ale minimum, które rynek powinien zaliczyć. I to ma skuteczność 60 do 40, nie jest to bardzo duże prawdopodobieństwo, ale jednak z tyłu głowy jest i cały czas będzie męczyć.
Dobra, wróćmy teraz do tego ruchu wzrostowego. Mamy formację wzrostową jako pierwszy sygnał, mamy złamanie tego trendu jako kolejny sygnał i teraz potrzeba jeszcze narysowania pięciu fal, żeby po korekcie zakładać, że będzie z większym prawdopodobieństwem kontynuacja wzrostów. Teraz przejdźmy sobie na wewnętrzne struktury tego wzrostu. I wzrost wygląda następująco. Jedne zasady mówią, że mamy falę pierwszą, drugą, falę trzecią i aktualnie trwa fala czwarta. Fala czwarta, która nie powinna zejść poniżej 60, w okolicach 60 tysięcy. Zamykanie się na 59 tysięcy i zamykanie się tutaj nie knotami, tylko zamykanie się tutaj korpusem będzie źle świadczyło dla dalszej kontynuacji wzrostu. I teraz jest to dla mnie wyznacznik. Jeżeli faktycznie wydarzy się tak, że cena spadnie tak głęboko, będzie się zamykać, to będę powoli otwierał, będę przyjmował scenariusze spadkowe. To znaczy, że będę zakładał, że jeżeli będzie się pojawiać struktura na spadek, będę prawdopodobnie próbował dalej shortować. Ale dopóki tego nie ma, to moje scenariusze są prowzrostowe. Tak? Cały czas jestem nastawiony na wzrosty długoterminowo, a teraz w krótkim terminie też jestem nastawiony na wzrosty, dopóki cena nie spadnie niżej. Więc cała czas ta strefa między 63 tysiące a 59 jest dla mnie strefą, w której rynek nie może sobie z nią poradzić, ma dać nam kontynuację wzrostów. Jeżeli faktycznie będzie tak, że rynek z tej strefy da nam kontynuację wzrostów, to będziemy mieli kolejne potwierdzenie od rynku, że mamy 5 fal wzrostowych. W takim wypadku, jak się zakończy te 5 fal, niekoniecznie muszą się zakończyć w okolicach 70 tysięcy, ale mamy tu kolejne opory. Jeżeli faktycznie po 5 falach dostaniemy korektę, to będzie to dla mnie idealne miejsce, żeby zrobić kolejną długoterminową strefę na kontynuację wzrostów w okolice 68 tysięcy. Taki jest cel potencjalnej fali globalnej piątej. A więc dalej, kontynuując tutaj te lokalne struktury, jest jeszcze jedno takie ciasne miejsce, które jest przeze mnie obserwowane, które wynika trochę z innych zasad. Mianowicie jest to taki opis fal. Struktura korekty płaskiej, struktura korekty nieregularnej, trójka i struktura korekty pędzącej, gdzie w tej sytuacji nie możemy wybić dołka fali A, tutaj zaznaczonego, czyli niemożliwe dla tego scenariusza nie może być zejścia głębszego niż 62 tysiące. Teraz podsumowując, co ja teraz powiedziałem. Negacja długoterminowych wzrostów mięknie, słabnie zdecydowanie, jeżeli będziemy się zamykać poniżej 60 tysięcy.
A najciaśniejsze miejsce, które mogłoby dać nam wzrosty, najciaśniejsze, to jest przestrzeń cenowa między 62 835 a 62 350. Jeżeli faktycznie stąd dostaniemy wzrosty, ten układ będzie miał zdecydowanie, że tak powiem, wzorową czytelność. Jeżeli stąd będzie gorsza czytelność, ale nie jest to negacja wzrostów. Największe prawdopodobieństwo po wybiciu przerywanej linii mamy w tym miejscu. Jest to dla nas naturalne wsparcie, ono jest w okolicach, jakbyśmy chcieli środek ustawić, to w okolicach 61 300. Czyli 61 300, tutaj dalej kolejne miejsca, może już nie jako zlecenie oczekujące, ale wyczekiwanie sygnału wzrostowego, może sygnału w postaci złamania tego trendu i po korekcie dołączania do wzrostów. Więc podsumowując jeszcze raz, najsilniejsze miejsce dla kontynuacji wzrostów lokalnych to jest tutaj ta strefa. Jeżeli to zostałoby złamane, to tutaj czekam na sygnał wzrostowy w postaci formacji wzrostowej bądź złamania trendu i kontynuacji wzrostów. Jeżeli jednak spadki będą zbyt głębokie i cenie nie uda się tutaj obronić i dać wzrostu, tylko będzie spadek, to neguje to, znaczy może nie neguje, ale zmiękcza i to bardzo drastycznie scenariusz, że tu faktycznie jest impuls, a nie tylko korekta i będziemy pikować poniżej 52 tysięcy. Więc bardzo ważne miejsce na wykresie strategiczne dla tego, co dalej z Bitcoinem, prawda? Czy 5 fal do góry, korekta i jazda, czy jednak mamy trójfalowy ruch za sobą, korekta i spadki. Więc strategiczne miejsce warte obserwacji. Co jeszcze chciałbym na koniec pokazać? Na koniec chciałbym pokazać sentyment, który może przenieść się z rynku amerykańskiego na rynek Bitcoina, <clears throat> czyli największy indeks amerykański S&P. Już go pokazuję. Ja swego czasu pokazywałem Wam już długoterminowe analizy tego rynku i tu chciałbym zauważyć, że rynek dociera do istotnego miejsca. Jeżeli ktoś jest zainteresowany dokładniejszą analizą i moimi spekulacjami długoterminowymi na temat S&P 500, to zapraszam. Jest film na YouTubie, który chyba był zatytułowany USA kontra Chiny, chyba coś w tym rodzaju. Znajdziecie na pewno, nie było to dawno. Myślę, że 3, 4, 5 tygodni temu maksymalnie. Co chciałbym tu zauważyć, że jesteśmy w impulsie pięciofalowym i dla każdego impulsu prędzej czy później przychodzi korekta, która minimalnie redukuje cały wzrost o 50%. Więc trzeba się być świadomym tego, że S&P kiedyś przejdzie w bessę.
I teraz <clears throat> w tej sytuacji, jeżeli faktycznie mamy 5 fal, to jesteśmy w ostatnim piątym ruchu i żeby ten ruch zatrzymać, potrzeba silnego sygnału spadkowego. Go jeszcze na tą chwilę nie ma, ale jest idealne miejsce, żeby taki sygnał spadkowy narysować. Teoretycznie mamy narysowany zasięg fali piątej, zaliczymy poziom 1,618 i tu teraz moje oczy są przyklejone do tego wykresu i czekam, przyglądając się, co tutaj się dzieje, czy przypadkiem nie narysował się tutaj sygnał spadkowy, który minimalnie skoryguje ten impuls o 50%, a docelowo może rozpocząć nam bessę. Ja nie mówię, że bessa na pewno przyjdzie z tego miejsca, bo potrzebne są sygnały i potwierdzenia, ale jest to miejsce, mówię, warte obserwacji, bo może być historycznym szczytem. Tu ewidentnie widać wskaźnik RSI dociera do linii trendu i wyhamowuje. To, co jeszcze można popatrzeć, to można popatrzeć wewnętrzne struktury i zobaczyć, co tutaj się dzieje. Ja napisałem tutaj dla grupowiczy krach znak zapytania, bo sobie dyskutujemy na live'ach o tym, bo na tą chwilę nie ma mocnych, fundamentalnych przesłanek do tego, że miałoby się to wydarzyć, ale wiecie, jak to jest z fundamentami, tak? Ktoś wie wcześniej, a później się dowiaduje ulica i jest krew, prawda? Na tą chwilę to, co ja zaobserwowałem w lokalnych strukturach, to wyczerpanie się pięciu fal. Mamy ruch wzrostowy, korektę, ruch wzrostowy, korektę, potencjalną falę czwartą i fala piąta, 1, 2, 3, 4, 5. Mamy 5 fal do góry w pięciofalowym ruchu, gdzie fala piąta też ma 5 fal i kończy się klinem jako przesłanką, że koniec. I to wszystko w istotnym miejscu. Dzisiaj mamy piątek, tydzień się zamyka i zobaczcie, jak prawdopodobnie zamknie się ten tydzień, bo wątpię, żeby się tutaj dużo zmieniło. Możliwe, że będziemy mieli formację świecową, objęcie bessy. Tygodniowy nie jest interwałem, który ma zawracać trendy globalne, ale przynajmniej lokalnie może tutaj nam dać kontynuację dalszych spadków. Ja na tą chwilę będę przyglądał się, jak będzie wyglądało odreagowanie, bo jesteśmy teraz w strefie, która może wywołać popyt. Nie jest one dla mnie do handlu, ale jeżeli faktycznie pojawiłaby się tu jakaś czytelna korekta, to spróbowałbym to przyszortować na minimalnie jeszcze jeden ruch spadkowy, zrobić częściową realizację i to sobie na wszelki wypadek zostawić, bo tak jak mówię, zobaczymy, jak to się wszystko skończy. Ja nie mówię, że tak prosto będzie <laughs> złapać wierzchołek, bo to wszystko może się jeszcze rozstrzygnąć w taki sposób, że jak sobie oddalimy wykres, to to się może jeszcze zamienić na przykład w taki clean, że dostaniemy tu 1 do 1, jeszcze wybijemy wierzchołek, jeszcze, jeszcze i dopiero później gdzieś tam spadniemy. Także męczarnia to może być jeszcze niesamowita, ale nie musi, tak? Nie możemy założyć, że będzie. To się kończyło klinowo, może to się zakończyć dynamicznie, bez żadnych więcej przesłanek. Więc do obserwacji. Ja tu jestem ciekawy waszych komentarzy, jakie macie odczucia co do właśnie <clears throat> takiego globalnego spojrzenia na rynek amerykański, czy on ma szansę jeszcze dalej rosnąć, czy potrzebuje takiego mocnego wydechu po tych długoterminowych wzrostach. Może macie jakieś cenne informacje a propos fundamentalnego podejścia, może geopolitycznego, to z chęcią poczytam w komentarzach. A ja się z Wami żegnam, życzę Wam jak co tydzień słonecznego weekendu i spędzania czasu poza domem. Odpocznijmy trochę od wykresów i monitorów, nacieszmy się naturą i naszą rodziną gdzieś w terenie. Także tego Wam życzę i słyszymy się za tydzień. Zaktualizujemy sobie oczywiście bitka. Trzymajcie się, cześć.